Planeta Kalis. Posterunek obronny Dominium na klifach nad doliną. Poza zasięgiem. Wymagane przystosowanie. Lokalny karak skacze. Atakuje ofiarę. Pochłoń karaka. Zbierz esencję. Można asymilować cechę w odmianę zerglinga. Po zebraniu posterunek Dominium w zasięgu. Esencja zdobyta. Nowa sekwencja wpleciona w nici zerglingów. Wzmocnione zerglingi gotowe do walki.
Dobrze. Sprawdźmy je w akcji.
Wysyłam dodatkowe zerglingi. Odmiana drapieżca doskakuje do wroga. Pokonuje klify. Posterunek zniszczony. Kolejna odmiana gotowa do testów. Planeta Astrid 3. Zdziczały szczep zergów. Wylęgarnie zdziczałych zergów wyewoluowały unikalną adaptację. Przekształcanie zerglingów bardzo szybkie.
Przejmuję kontrolę nad skupiskiem uli.
Integracja adaptacji w roju.
Na planecie są oddziały Dominium, zbliżają się do skupiska. Pośpiesz się, Abaturze.
Odmiana rojnik ukończona, gotowa do przekształcenia. Odmiana rojnik szybko się wykluwa. 3 z jednego jaja. Wyniszcza wrogów. Zbliża się Dominium. Przekształć larwy w odmianę rojnik. Napastnicy wyeliminowani. Można przekształcić dodatkowe zerglingi. Zniszcz bazę.
Są wszędzie! No to strzelać wszędzie!
Dominium zniszczone. Test rojników zakończony. Muszę przygotować sekwencję do integracji z rojem. Wracam do jamy ewolucyjnej.